Cześć, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku pokażę, jak zwężyć otwór drzwiowy. Jeśli temat Cię interesuje, to zachęcam do obejrzenia filmu. A ja dokładnie będę zwężał otwór drzwiowy w łazience o odległość 10 cm. Ściana, na której będę pracował, jest postawiona z pustaka o grubości 10 cm. No i dlatego do zwężenia otworu również użyłem pustaka o grubości 10 cm. Jak widać na filmie, ja już sobie dokleiłem kawałki pustaków. Przed przyklejeniem tych pustaków oczywiście obficie zagruntowałem podłoże, tak aby zmniejszyć chłonność. A pustaki domurowałem pionowo. A do tego celu użyłem kleju do kafli, wysokoelastycznego. A następnie skuję tynk, trochę powyżej oraz w głąb ściany, bo dla usztywnienia będę chciał wkleić płytę kartonowo-gipsową. No i proszę, tynk już skuty, podłoże odpylone, zagruntowane. No i teraz trochę poczekam, aż wyschnie. Tynk oczywiście skuwam z dwóch stron. A sam tynk ma grubość około 2 cm, także na spokojnie mi się zmieści płyta 12 mm. No i na tak przygotowaną ścianę zaciągam klej wysokoelastyczny, a następnie wklejam siatkę. Siatkę, jakiej użyję, to zwykła siatka elewacyjna. No i siatkę zaciągam na zero, tak aby jeszcze było miejsce na wklejenie płyty GK. Następnie jeszcze raz nakładam klej grzebieniem, tutaj już pod przyklejenie płyty. A jeśli masz jakiś inny sposób na zwężenie otworu, to oczywiście zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Chętnie przeczytam, jak Ty to robisz. No i nadszedł czas przykleić płytę. A samą płytę dobrze dociskam i ustawiam ją z płaszczyzną ściany, tak żeby nie wystawała za tynk. Dodam jeszcze tyle, że tutaj wkleję płytę 12,5 mm, z drugiej strony tynku jest trochę mniej i tam się zmieści tylko płyta dziewiątka. A następnie masą Vario uzupełniam wszystkie szczeliny między płytą gipsową a tynkiem. Nadmienię, że w tej łazience mam tynki gipsowe. Link do tego, jak przygotowałem te tynki pod układanie płytek, znajdziesz w opisie. No i po około półtorej godziny, jak masa zwiąże, to wklejam fizelinę. No i po takim wklejeniu otwór drzwiowy jest już gotowy do szpachlowania.
No a tak wygląda już zwężony otwór po szpachlowaniu i przeszlifowaniu. Zostało zagruntować i położyć farbę. No i następnie można wstawiać drzwi. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wstawię tutaj drzwi, to zostań na kanale, bo na pewno nagram o tym odcinek. Dodam jeszcze tyle, że ja musiałem jeszcze obniżyć ten otwór drzwiowy. Dlatego jeśli interesuje Cię temat obniżenia otworu drzwiowego, to zapraszam Cię do opisu. Tam wkleję link do filmu, gdzie pokazuję, jak to robię. A teraz dzięki wszystkim za oglądanie. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Do następnego odcinka. Cześć!